Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team. Święta, święta i po świętach. Koniecznie dajcie znać, co trafiliście w prezentach. Jeżeli już to zrobiliście, to pora przejść do futa, bo mamy troszeczkę, troszeczkę do nadrobienia. Zagrałem FUT Champions, zagrałem Division Rivals, biłem się do pierwszej ligi FUT Champions, zająłem tą rangę, gdzie jest e, czternaście sześć bilans potrzebny. Jeżeli chodzi o te wszystkie Winter Swapy, to je zrobiłem. Paczuszkę otworzymy sobie, jak wyjdą karty Headliners. Tak jest, Headliners. No. I ogólnie mam piki za FUT Champions i otworzymy sobie oczy-, oczywiście dzisiaj jakieś paczuszki. Jednego pika za FUT Champions otworzyłem i zobaczcie, co wpadło. Wpadł Mahrez, także mega duże szczęście, no ale pora na te kolejne dwa piki. Z tego co pamiętam, tu jest Robert do trafienia, także taki Robert na przepał bardzo byłby fajny. I uwaga, czy będzie ktoś ciekawy? I... O, Upamecano, o, Gerard Moreno, szczerze? Upamecano mam, wiecie, Upamecano mam ones to watch, biorę Gerarda Moreno pod ocenę po prostu, bo uważam, że będzie to lepsze. Kolejna paczuszka. Y, pik, kolejny pik, zobaczmy po prostu i może coś jeszcze fajnego. Acerbi osiem pięć, ej, szczerze, mega dobre piki. Mahrez, Gerard Moreno i Acerbi, kurczę, naprawdę fajne overale. A, dzisiaj jeszcze otworzymy sobie paczuszkę z niespodzianką. Przygotowałem ją i ją sobie otworzymy na początku też. Pora się zająć tymi gorszymi paczuszkami, bo też ich trochę mam, bo nie ukrywam, grałem drafty, no i po prostu widzimy się, kiedy coś fajnego trafię, bądź po prostu przy lepszych paczuszkach. Uuu, coś trafiłem! Co to jest? Aj, to jest ten gościu, ale to jest paczka za pięć ka! Oj, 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 ten Taremi, spoko, spoko trafik, szczerze mówiąc. O, Informa trafiłem! Ciekawe, kto to jest. Napastnik jakiś Villarreal na... O, Dia. No, chyba Quixel raczej, chyba Quixel tego zawodnika, aczkolwiek kolejny Inform dziesięć ka. Całkiem spoczko. W międzyczasie już wybiła godzina dziewiętnasta, także zobaczmy, co E A przygotowało nam dzisiaj. A więc zakładka live i zobaczmy, czy coś jest jeszcze ciekawego. No piki, piki, ale pików chyba nie będę robił. Okej, jest ten nowy żeton, ważne mecze, spoko. Koniec chyba, ważne mecze i na tym się kończy. Ważne mecze nie wiem, kiedy sobie zrobimy, mam naprawdę, ale to naprawdę... A, tu jest ten jeszcze, widzę. Celtic Rangers macie do odblokowania właśnie żeton Winter Swapów, także pamiętajcie o tym, jak będziecie chcieli to robić. Dobra, to lecimy dalej. Nagrody sezonowe jeszcze przychomikowałem i je też chciałbym zostawić na jutro. No, czyli troszeczkę paczek sobie otworzymy. Na pewno tutaj widzę złotą paczkę piłkarzy premium, to sobie ją zobaczmy. To jest na pewno też za różne S B C, bo robiłem te zimowe wyzwania i w ogóle, także tu jest naprawdę dużo różnych paczek, więc troszeczkę otwierania będzie. Szczególnie jutro. Ja te paczki zostawiam na headlinery, bo już naprawdę nie mogę się doczekać. Widziałem, jakie tam karty mają być, naprawdę.
O, paczka dwóch, że, dwóch piłkarzy, ale dobra paczka, ale może, może akurat. I uwaga, czy coś tutaj wpadnie? Nie. No to mała mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Może akurat, może akurat coś tutaj wpadnie. Także zobaczmy i okej, ekrany, ale jakie? Niemcy, S O Ginter. A, Rüdiger, ej, zapomniałem w ogóle o nim. Dobra, otwórzmy sobie złotą paczkę zawodników premium, wymienna z tego co widziałem, także no, fajnie by było jakby coś posypało, taki Ibra, coś, coś takiego. Szczerze nie obraziłbym się, ale... I ekraniki, spoko, jakie? Hiszpan, napastnik Gerrard, nie, okej. Morata, spoko, spoko, spoko. I kolejna paczka zawodników premium, no może, może tu coś wpadnie, oby wpadło i uwaga, czy wpadnie i nic. Ale szczerze mówiąc, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, dzisiaj już fajne trafy wpadły, no co prawda nie jakiś boom, ale zawsze coś, a takie karty też się przydadzą oczywiście do jakichś pików, do różnych S B C, które będą wychodzić. Także to co, no kolejna złota paczka zawodników premium. Czy coś tutaj wleci? I uwaga, czy będzie walkoucik wymienny? Nie będzie. W dzisiejszym odcinku też postanowiłem, że otworzymy paczkę z Team of the Week, tą potrójną, wiecie, tą wymienną za FUT Champions sobie otworzymy. No dobra, no to co, paczka za dwadzieścia pięć ka, złota paczka takich kart, no szczerze, średnia paczka, ale kto wie, kto wie, może akurat coś wpadnie i nic. No i szczerze mówiąc już zostały tylko same dobre paczki, także no jeszcze ta paczka została w Team of the Week i zimowa paczka z niespodzianką, którą otworzymy sobie po meczyku. Zagramy sobie dzisiaj kwalifikacje, już tam mam chyba ugrane, zostały mi cztery mecze do końca, także na chillku. I właśnie takim oto zespołem wbiłem czternaście sześć. Kurczę, powiem wam, że szczerze ten Ronald Koeman był całkiem spoko, Fabinho też się do niego przekonałem. Najgorszy był David, David, bo grałem nim na skrzydle i szczerze taki obył. No ale wiecie, mam prawie, no wydaje mi się, że po tym openingu jutrzejszym będę miał około miliona coinsów, także grube transfery, mam nadzieję, że w ogóle coś trafimy fajnego, jakiegoś Mbappe na przykład, to by było naprawdę cud, miód, malina. Ale tymczasem zobaczmy składzik rywala, oj, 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 oj. Maradona, Cannavaro i Vieira. Nagrałem się też trochę Fernando Torresem po meczu, jeżeli nie zapomnę, to pokażę wam jego statystyki. O kurde, Fekir, Kefir, elo. Fajnie by było, w ogóle widziałem, że Hakimi wyszedł w tym Team of the Week. No i nie ukrywam, że bardzo fajnie byłoby go trafić z pika. No to jest gościu, którym gram ciągle i teraz Fernando Torres, ale ja to skopałem, a jednak nie. Ale jednak, no oczywiście nie było gola. O Jezu, Benzema, Upamecano, Zyle, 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 masz to chłopie, masz to. O, wziął, ale to wziął. Powiem wam, że Zyle z Upamecano to jest taka para obrońców, naprawdę. Ten Upamecano dostaje upgrade za upgrade'em przez te informy swoje, no i kurde, naprawdę piłkarz jest top. Fernando Torres! A jeszcze, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Wow, ale go zmiótł z planszy. I Kefirek, ale jest Upamecano, oj. Jest i, o Jezu, Maradona, co zrobił ze mną? Znowu, o Jezus, Maradona, gol, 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 Maradona, Diego Armando z taką łatwizną, szkoda, bo gościu miał chyba pierwszą akcję na bramkę.
I Upamecano, pięknie Fabinho, Sow, Fernando Torres. O Jezus Boże, jakie to było katastrofalne, naprawdę. Oj, pięknie, no. Dobre, dobry to był pomysł, naprawdę dobry pomysł. I do Fabinho, piłka Fabinho, gol, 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 gol! Piękna piłka od Fernando Torresa i mamy wyrównanie. Pięknie go ograł i Abedi Pele skrzydełkiem. Abedi Pele. I znowu, nie, to było... Oj, okej, Torres jeszcze walczy. Jeszcze raz, zgraj! Nie, to było taki potencjał, ale czemu on to zepsuł? Czemu on to cholera zepsuł? Oj, Zyle, ale on ma te odbiory, on ma te odbiory. Okej, Abedi Pele. Abedi... To miała być lewa, kurde, noga. A wyszedł taki farfocel. Ale ten mecz to jest jakaś porażka, naprawdę, to jest porażka jakaś. Dobrze, Abedi. Lewita i gol, gol! Abedi Pele, brawo, dwa do jednego. No i tak miał wcześniej strzelić, a nie z prawej nogi. No i Maradona znowu, kurde, chłopie, weź się ogarnij, naprawdę. Dobrze, Zyle, Boże, jak on mi tyłek ratuje czasami, to jest niepojęte, naprawdę. O Jezu, Torres. Fernando! Fernando, co biegnie? Fernando! Fernando Torres! Koeman, no ja pierdzielę, ale atak pozycyjny. No, oj, kurde, Kimpembe, legenda Ultimate Team, zdobywca dziesięciu złotych piłek w jednym sezonie. Torres, no nie, no kurde, no autobloczek mi za, za, zabrał gola niestety. No dwa do jednego, szczerze mówiąc, bardzo pewne prowadzenie. I wydaje mi się, że jednak David schodzi. No nie robi chłop różnicy w ogóle, dlatego wejdzie po prostu Vini. O nie, no chociaż jeszcze, jeszcze jest szansa. Abedi Pele! No nie! Tak blisko było, ale Hugo Lloris, który jest naprawdę dobry przy sytuacjach sam na sam. Zobaczmy, czy też Zyle będzie w sytuacji z Cannavaro. Co to było? Czemu ta piła takiej rotacji nabrała? W ogóle Ronald Koeman ma naprawdę dobre strzały, także można by było nim spokojnie zasadzić z tego dystansu. O Jezu, Kimpembe, no, no mówię, zdobywca dziesięciu złotych piłek w tym sezonie. Oj. No i wiadomo, kogo szuka. Maradona. O Jezu, jak on ma kontrolę piłki, ale nie ma, nie ma, nie ma. Zostawił Teo, zostawił Teo. No ale Capoue. Okej, i Vinicius. Puh. Co? Co? Jak on to obronił? Byłem pewny, że to będzie brama i teraz Sow? Torres, no nie, no nie, no nie, no nie. A Vini też leci już z koksem. Jazda, Vinicius.
Uuu, no nie, no przecież to nie powinno mieć miejsca w ogóle. Jezu, Upamecano znowu. No gościu gra pressingiem, już wiemy skąd te problemy na pewno. No jest Upamecano, który dziesiąty raz odbiera piłkę po prostu z rzędu. I też Ronald Koeman, który nie daje za wygraną. No Jezu, jak ile on tych piłek przyjmuje? No Jezu, Pele sam se łeb obija piłkę, no niesamowity, niesamowity piłkarz. trzynaście cholera strzałów, siedem oczekiwanych bramek, jest dwa do dwóch. Fernando Torres. Torres! No nie, no nie, no nie mogę strzelić temu Lorisowi, naprawdę, no chłopowi podkręcili bramkarza w tym meczu. Come on! No nie, no znowu Lloris. I, no i nawet piłka nie wyjdzie, ale jaja są w tym meczu, naprawdę. I teraz pięknie do Torresa, no nie da się, no nie można tego zmarnować teraz. O Jezus, no nie wierzę, no Abedi Pele, chłopie, budź się trochę do życia. Wini, no nie, no nie, no nie mogę. I teraz gościu z kontrą, no i kontra Maradona Benzema, no naprawdę. Ohoho, w ostatniej chwili Teo, co? To był faul niemożliwe. Dobrze. I Torres, no nie, no przecież ten bramkarz jest podkręcony, no naprawdę jest podkręcony chłop. Ja nie wiem, jak on przed treningówkę przed meczem wziął, ale to jest pokichane, przecież bramkarze w tej Fifie tak nie bronią, szczególnie Hugo Lloris. O Jezu, i druga połowa dogrywki chyba, no mam nadzieję, że nie strzeli tutaj. Jezu, więcej ich, ma ich matka nie miała tam, naprawdę? Wow, ale to było dobre rozwiązanie, wcale nie... Pff, jakby on to strzelił, to by był pół szacun. szesnaście, no i siedem, no gościu chyba strzału nie oddał w tej, no oprócz tego ostatniego, w, te, w tej jakby połowy. No pora to wygrać, kurczę, pora to wygrać, trzeba strzelić gola, trzeba pokonać tego Hugo Llorisa, bo naprawdę, no chłop jest odjechany w tym meczu. Neres, no nie, no nie, no odstrzelony ten Lloris jest, naprawdę. Torres, no nie wierzę w to, Boże, przecież to jest niesamowite, naprawdę. Czemu to nie są bramki? Czemu moi piłkarze się cholera teleportują? No i gościu wychodzi na sam na sam i strzela gola. Nie ma, uff. Ja nie wiem, czego, czego ten Maradona dał Lorisowi przed meczem, ale pora, żeby substancja się już skończyła. Jest! sto dwadzieścia! <laughs> Fernando Torres, chłop się przesunął bramkarzem. Nie w tym kierunku, co trzeba. Pięknie, no kurde. Piękne zwycięstwo pod koniec. Co prawda już to zwycięstwo powinno być w regulamin-, regulaminowym czasie, natomiast wygrywamy trzy do dwóch. Jesteśmy bezkarnych, bardzo dobrze. No dobra, to zobaczmy tą paczkę Team of the Week Premium. Może akurat coś wleci, coś co nie będzie warte trzy razy dziesięć tysięcy. Zobaczmy, czy będzie coś ciekawego i uwaga! Jest coś ciekawego, ale nie wiem co to. Wiska? Tak średnio, chyba osiem, cztery, oj.
Szału nie ma, no szału nie ma, nie będę ukrywał, że szału nie ma, natomiast może w środku coś, no nie. No ten na Quixel, tego sobie wezmę do klubu. No i zobaczmy paczuszkę z niespodzianką, bo to też jest ciekawe, można trafić naprawdę fajne karty. Jednej karty bym nie chciał, Upamecano Ones to Watch, reszta może być. Także zobaczmy, no oby był jakiś Messi Ones to Watch, to by było super, albo Cristiano Ronaldo. Czy będzie coś grubego i uwaga, uwaga, uwaga! Kto to jest? David Silva. Tak średnio, szczerze, tak średnio, aczkolwiek jest to wysoki overall. To jest ten plus na pewno, bo będzie można go po prostu przepalić w jakimś S B C i trochę tą ocenę podniesie. No on nie jest za dużo warty, z dwadzieścia, trzydzieści, no dwadzieścia koła, no to bardzo mało. Ale osiem siedem zawsze, zawsze spoczko. W takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, życzę wam szczęśliwego nowego roku i widzimy się już jutro w naprawdę grubym openingu. Do zobaczenia i siema!